Point to the point, point, no faking. Time to fake it, rolling. In my five point oh with my rack top down so my hair can blow. Kelly's on standby, waiting just to say hi. Get your stop, no, I just drove by, kept on. The tour to the next stop. I bought the left and I headed to the next stop. The block is dead, yo, so I continue to A one A. Beachfront Avenue, Beachfront Avenue, Beachfront Avenue, Beachfront Avenue.
I
Witamy serdecznie, jestem Majki i ze mną jest... Ki- Kim jesteś, bracie?
jestem ja. Ja jako ja.
Czyli precel?
Do, dokładnie.
Kurczę, nie mogę tu skoczyć. Dobra, dobra.
Ja myślę, że staniemy sobie tutaj gdzieś.
A z plecków tutaj będą na, nie będą nas ruchać? O, fajnie, dwadzieścia. Uuu. Dajemy czadu, dajemy czadu. Może po raz pierwszy wygramy, co? Dzisiaj. Ej, patrz jakie ładne plecki idą.
No. Co?
Patrz jakie ładne plecy. Fuck, czemu jak łapię slow move, to mi przeładuje?
Gdzie plec? Nie wiem.
Ładnie.
Ale przy tym się ładnie przycelowuje.
No. <laughs> Grenades świetnie ich rozwalają. Chodź dalej.
Świet, świetnie oddają tą
Zero pitu pitu. Wow, ho, ho.
double headshot.
Chyba camshot.
To idziemy teraz tędy?
Nie wiem, którędy ja idę. Czekaj, F, latarka. Dobra. Da radę, da radę, da radę. Jeden potworek do zabicia. Gdzie on jest? Tu jest ammo.
Ja myślę, że w drugą stronę mam iść.
E,
Jest!
to weź go zabij. O, mam dwie bronie.
Idziemy do Trady, dawaj.
E,
To powinno być Trade. Trudno.
tu, tu, tu.
Idziemy tam, gdzie nas prowadzi.
No. Za każdym razem chyba jest inne trade.
To zależy, którędy się idzie. Chyba.
Tak? Możliwe.
No, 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 no.
Żebyś też nie miał za łatwo i musiał się, wiesz, streszczać.
Y, jak do góry mam się dostać?
Jak do góry. Posrało ich?
E.
Aha. Okej.
Y, granaty.
Nie, tego shotguna...
Armor.
Tego shotguna już nie kupię, bo jest mam maczeta.
Action rifle. Podwójny ten. Layer.
E, handcon. Magnum czterdzieści. Dobra, na razie starczy podwójna broń. E, combat to dobra. Działam. A kamizelkę.
No i teraz mamy lecieć na górę.
Czekaj, kamizelkę, jak to się...
Nie na górę.
Tak kupiłem.
I no i teraz jest problem, bo nie wiem, którędy mam iść. To mi pokazuje, że mam wejść na górę.
Czekaj, bo ja złe ten wziąłem.
Ale tu jest... Powiedz mi, jak wejść na górę mam.
Nie wiem.
Bo nas zaraz... Aha, jeszcze nie ma. Zaraz będzie nowa fala.
Wiem.
Bębenki rozwala. Powietrze.
Fuck, ja dalej mam jeden pistolet, nie kupiłem kamizelki. Nie, mam kamizelkę. Chyba.
Która z...
Nowa fala. Ła! Plecy! Wow.
Wysprzątnąłem ich.
No nice. Świetnie ci idzie, plecel.
Dzięki.
Jesteś świetny. A jestem do sklepu. Nie mogę. Uważaj, Bóg! Dobra.
Uwaga, bo coś...
Nawet kilka cosi. Patrz, nie zdążą dobiec. <laughs> Wow, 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 z góry skaczą.
Kozaki. O.
<laughs> Dobrze. O nie, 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 nie. Na reloadzie się nie dam zabić. Już nigdy więcej.
No, no, no. Jeszcze trzech.
Wahoo! Jezu, boję się tego małego czarnego.
Uhu.
Fuck!
Teraz gdzie mamy biec?
Eee, na dół.
K, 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 come on.
Lovely big guys.
Ej, drzwi mi zamknęło. <laughs>
<laughs> Sorry. <laughs> Już nie będę.
Tak bezczelnie ja chcę przejść, a tu drzwi przede mną. Drz.
No sorry, no co ci poradzę. Jezu, teraz będziesz biegać jak kretyn za tym tym.
Ty, co ja robię? Patrz, patrz na mnie.
Nie wiem. Biegniesz. To nie wiem, o co ci chodzi, co ty robisz.
A, bo to jest od lampki. I on ciągle mi zapalał lampkę, bo przytrzymałem przycisk. Przytrzymałem. A, tu jest trade, dobra.
Teammatesy. Kupić ten? Ognie...
Naprawić.
Ognie...
Magnum, o kurcze. Chyba Magnum, Magnum sobie wezmę. Jak tym Magnumem przywalę to.
Magnum?
No.
Wiesz, a ja sobie wezmę jakiś automat.
To człowieku ma moc.
Pistolet sobie sprzedam. Nie da się. Dobra.
Już mnie na nic chyba nie stać. No. Przykre.
Nie też. Ale mam, patrz, jaki ładny karabinek.
Ale mam Magnum.
Ja mam kar... Ładne. Patrz, jaki mam karabinek. Haha.
Przestań się ruszać, bo nie widzę.
Masz.
No.
Bo...
Rozmyślałem na, nad zaku- zakupem tego czegoś.
Wiem.
Teraz nas...
Gdzie idziemy? Chodź za krwią. Ej, ten karabin nie ma latarki. Spać.
Aaaa! Uhu.
No, no, no.
Idziemy.
Ciekawie.
Nie wyruchaj nas od tyłu, zobaczysz, nie dadzą rady.
Będziemy biegać.
No, normalnie. trzy na siedem. Ej, to jest niewidzialne gówno. Już nie ma.
Mam magnum. Ja i, ja i moje magnum.
Świetny jesteś, a mam... A ja mam full auto.
Ja...
Ej, A B C ammo, ammo.
Ja i moje magnum. Po boku, po lewej. Znaczy po prawej.
Ty, ja tak biegam. Uhu!
O ty, magnum. Skończyło mi się.
Patrz, jaka ekipka. Grenades! <laughs> To ja... Uuu, o, e, e, o kurwa.
Ja i moje paranoje.
Typek z tym. Fuck.
Ja też się boję. Taki żart.
Wow, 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 coś mnie je.
A, bo to skaci. Kolejne.
Ja sobie skaczę, tylko wiesz.
Za tobą.
Okej, uważaj.
Kolejne. I bum, i bum, i bum, i bum, i bum.
Wow, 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 dobra. trzynaście metrów, w którą stronę? dwanaście, jedenaście, dziesięć. Tutaj nie. Teł.
Surprise.
A gdzie jest to pieprzony shopping?
O.
A, tu.
Gdzie?
Tu, gdzie stoisz?
Naprawić sobie kamizelę. Kulo, kulo. O, podwójny magnum.
M cztery. M cztery, okej.
My to za szybko się uzbrajamy.
Ładna M cztery. Podoba mi się.
Ja tu jeszcze przejrzę coś może ciekawego będzie. Ja chyba poczekam dopiero aż będzie... O, jakiś shot, jakiegoś shotguna chyba wezmę.
Ja miałem shotguna wcześniej takiego, wiesz, wykokszonego, że...
Żeby był beznadziejny.
A? A czy chodzi, jak grałem sobie na singlu przez chwilę sam, nie?
O ty. A ty co, jesteś jakimś piłkarzem? Bo dopiero teraz patrzę.
Mhm. Fuck. To by coś na Skype'ie, czy to mi...
To chyba tobie. Tobie, nie mi.
Moment.
Moment. Nie masz zbyt dużo czasu. piętnaście sekund.
Wiem, bo mi zaczęli dzwonić. Kurwa! Zru...
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Moment! Tak, nie mogę teraz. No cześć.
Yy, idzie... Za...
Dobra, odporności mi się. Fuck, dobra.
Uratowałem cię i przy okazji się spowolnienie włączyło.
Dzięki.
Mamy iść w tą stronę.
E, okej. To idziemy.
Co to, co mam na dupie? Jakieś strzykaweczki.
A. Plecy.
Aha, no, no, no. Ty, a ty no rzeczy...
Fuck! Co tu się dzieje? Mam cały zakrwawiony ekran. Seria. Góra! Przeładowują, zeskoczy. Okej. Fuck! Full auto.
No, przeładuj!
Spoko, ale full auto. <laughs> Żeśmy się wpakowali.
No. Najlepsze mi-, najlepsze miejscówki.
Uważaj, typ z piłą.
Reloading.
Jest dobrze. Fuck. Deski. Pilnuj jednej strony. Dobra.
Gdzie mam lecieć?
Lecimy.
Dobra.
Do szopy.
Do szopy, do szopy. Jakoś przeżyliśmy.
Tyrym, tyrym, tyrym.
Ja mam jeszcze pięćdziesiąt dwa życia i osiemdziesiąt trzy y, armora.
pięćdziesiąt jeden życia, dwadzieścia armora. <laughs>
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Okej. Okay. Zakupić grenade'y, bo one są, kurczę, no zajebiście przydatne.
Przydałby mi się karabin. Shotgun. Niech pomyślę, czy shotgun mi się przyda. Dobra, mam shotguna.
Nie wiem, ja zbieram dwa i pół na combat shotguna.
Ja mam H S G jeden shotgun.
Dobra, i stoimy tu chyba, bo tutaj widzę, że non stop kupujemy.
No. Zakończymy tą, tę rundkę, ale trzeba przeżyć, przetrwać.
No.
Tam, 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 tam.
Oj, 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 ale ciekawie. Kurczę, ja nie ogarniam jeszcze tej gierki, tak wiesz, z...
Gdzie ty jesteś? A tu. Yy, za dużo portala.
za dużo... Nie?
Dlaczego się nie uleczyłeś? Aha, ja też się nie uleczyłem.
Właśnie, jak się uleczyć?
Perk, store. Nie wiem. Czy da się w ogóle uleczyć?
Nie, wiem.
Chyba nie.
Ej, nie da się, można tylko armor.
Dobra, to już zac-, zaczynamy.
A da się, apteczkę wystarczy. Chodź.
A siebie nie możesz uleczyć?
Hm. Chyba nie, tylko ciebie.
Ej, bo zaraz coś będzie leciało.
You help precel.
You hate.
O, idzie, idą, idą.
A tym?
O, i sprzątło kilku naraz.
Czekaj. A co to jest? Stój tu.
I nie ma. I duży.
O fuck, czekaj.
Ty nie szalej tak.
Już pomagam. Już, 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 uważaj, bo flanka. Flankują nas. Wow, wow, podszedł. Fucking gówno shit. Padaj, szmato z gołymi cyckami. Rozklapiucha jedna.
Coraz lepiej mi idzie. Ten, ten shotgun jest jednak lepszy.
No, pewnie tak.
Bo zgarniam kilku... A, tu jest, tu podeszło mnie, to...
Uuu. Dobra, rozerwało ją. Te spowolnienia są czasem dobre, nie?
No. Jeszcze dziewięć. Na razie się, na razie się dobrze trzymamy.
Dziewięciu? No, a coś podejrzane, że tak dobrze jest. Coś czuję, że na końcu nas... <laughs> Ale spowolnienie widzę śmiesznie twoje kule, nie?
No, ja mam... Stąd ciągle lecą. Ty, z piłą motorową, ty.
Tak, stąd, bo stąd... Za chwilę na plecy dostaniemy, nie?
Nie, nie, nie. Od-, uderwał, uderwał mu nogę.
Dobra, dobra. Jednak mamy dzień, gdzie lepiej.
Ile jeszcze nam zostało tych wave, wave'ów? Ile?
Dwie chyba. Dwa chyba. Tak mi się wydaje.
Co to są? Jakieś apteczki? Nie, to są jakieś
A.
amonationy.
Dobra, może zdążymy, nie?
A może wiesz, to już będzie... Była chyba taka fajna mapa, że się po tym chodziło. Yy, po, po polu. No.
Po polu? Kurczę, tam ze, ze wszystkich stron zachodzi. Pierw, spokojnie wszystkie mapki sobie zrobimy po kolei.
No, no. No, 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 no.
Nie ma z tym problemu.
Jakiś shotgun, jakiś shotgun.
tysiąc dziewięćset za shotguna jakiegoś.
Yy, nie mogę nic kupić, bo chyba mam już wszystko full. Yy, i, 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 i muszę chyba sprzedać jakoś, tak? Sell waypoint. Jest!
<laughs> Chyba, chyba sobie kupię granatnik.
Yy, sell.
Ej, mam granatnik. Poczęstować cię?
To jest bomba, tu jest... Yy, to mi się podoba. To sprz-, nie, to lepiej sprzedam. Nie mogę. Yy, I można kupi-, zakupić sobie.
Weź mnie ulecz, ty też na pewno możesz.
Jak?
Wybierz apteczkę na końcu i kliknij we mnie.
Dzięki. Jeszcze.
Ej, bo idzie ten.
Bo mam siedemdziesiąt.
Fala.
No dobra. A jeszcze mi raz silnik. Uhu! Kurczę. What the fuck ty robisz? Why?
Teraz to jest...
Strzelać granatnikiem do potworów. Jestem popieprzony. <laughs> Dedłem, od czego to nie wiem. Patrz, jak z góry pospadali.
No, właśnie mi przeładowuje.
Nie wytrwam.
Fuck.
Ach.
No, nie mam szans.
Dobra. Trudno. Wiesz co? To będzie na tyle w tym odcinku.
No, no. No, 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 no.
Pa!
No, no, no.